Drodzy Państwo, to jest nam niezmiernie miło gościć tutaj firmę, która się rozwija, firmę, która rośnie w siłę, firmę, która sprawia, że nabieramy jeszcze więcej nadziei w ten lokalny bydgoski biznes.
Moi drodzy, chciałabym przywitać Was wszystkich na naszym tradycyjnym wigilijnym wieczorze. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że możemy liczyć na Was w każdym momencie, za to, że jesteście ambitni i pracowici. Życzę Wam wesołych świąt.